Siema. No wszystkim. Co żeż ty kupił znowu? Patrzcie. Co ja kupiłem? Kokornaka kupiłem. I teraz pytanie, bo muszę sprawdzić w sumie w necie, czy jest mrozoodporny w 100%. Jeśli jest, to właśnie w tym momencie prawie garaż mam już oczyszczony, tam nie, won i gdzieś tam pnącze się wrzuci. Także ciekaw jestem, zobaczcie, jakie ładne. Gdzie kupiłem, link pod filmem oczywiście, jak już będą pytania, to już nie będzie pytań. Ładne pnącze i takie sprytne kwiatki potem ma. Podoba mnie się. Jakie w ogóle wielkie. Nie spodziewałem się takiej wielkiej sadzonki, że tak powiem. No. Fajnie obrośnie niby. Niby mrozoodporne. Zobaczymy, pożyjemy. Nawet nie czytałem, powiem wam, w internecie informacji. Wiecie jak to ja. Ja to kurczę sam od siebie, albo was się spytam i... Ale raczej musi być mrozoodporne, nie ma bata. Jest parę pędów. Nie, to jest z jednego korzenia, ale raz, dwa, trzy, cztery. Cztery sztuki lecą. Na razie jest tutaj szklarnia z poliwęglanu, także zobaczymy, co z tego wyrośnie. To pierwsza roślina, zaraz wrzucę film z następną roślineczką. Na razie.